Kolejny materiał na temat podciągania na drążku na kanale i kolejna porcja wiedzy. Tym razem w 4 ćwiczeniach pokażę Ci, jak sprogresować na tym drążku i jak w końcu przełamać swoją stagnację treningową. Metoda numer 1, czyli wydłużanie tej fazy zwisu na drążku. Po co to robimy? Po to, żeby wzmacniać siłę naszego chwytu oraz mięśni przedramion. Przy powtórzeniach, na przykład przy 20 powtórzeniach, jeśli już takie serie będziemy robić, no to ta seria trwa nawet do 60 sekund, przez co będziemy potrzebować dużej siły właśnie w naszych ramionach. Więc jeśli jeszcze nie jesteśmy w stanie wykonywać takich powtórzeń, to wydłużamy sobie fazę tego zwisu, żeby te łapy po prostu wzmacniać. Kolejna opcja, czyli skok do wysokiego drążka, wykonanie podciągnięcia oraz powolnej fazy opuszczania, czyli negatywu. Same negatywy są świetnym narzędziem, jeśli chodzi o budowanie siły w podciąganiu, szczególnie dla osób początkujących. 1 to 1? Nie w tym wypadku. W tej metodzie treningowej wykonujemy na każde powtórzenie tak naprawdę półtora powtórzenia. Może to, co powiedziałem, nie ma zbytnio sensu, ale ta metoda ma ogromny sens w Twoim treningu. Co? I ostatnia metoda treningowa, czyli dobijanie na sam koniec treningu właśnie takimi półruchami. Wykonujemy same zakończenie ruchu na samej górze i tak jak powiedziałem, raczej wykonujemy taką jedną serię na samo zakończenie treningu, żeby po prostu już dobić nasze mięśnie, które pracowały podczas podciągania. Wybierz jedno, maksymalnie dwa ćwiczenia, które dzisiaj zobaczyłeś w tym materiale. Zastosuj w swoim planie treningowym przez kilka najbliższych tygodni i później daj znać w komentarzu, czy udało Ci się pobić Twój rekord na drążku. Dzięki, że dotrwałeś do końca, a my widzimy się już niebawem w kolejnym materiale. Czołem!